Jest to wiadomość skierowana do wszystkich. Jest to wiadomość skierowana do wszystkich. Jak wszyscy wiedzą, interesuję się motoryzacją, motocyklami i rowerami także. Zgadza się. Część z Was ma rację, jak się domyśla, że interesuje się rowerami. Oczywiście ich parametrami, stanem technicznym, rodzajami i tak dalej, i tak dalej. Więc już wiemy, że interesuje... O, proszę bardzo. Hulajnogami elektrycznymi także. To jest, jak widać, tutaj proszę bardzo. To jest elektryk. To jest elektryk, więc hulajnoga też tutaj jest, hulajnoga. Więc interesuje się rowerami, stanem technicznym rowerów. Ten widzę, że łańcuch, zobaczcie na łańcuch, ma zardzewiały. Że łańcuch, zobaczcie jaki ma kolor łańcuch, że ma łańcuch ma zardzewiały zupełnie. Ten też ma łańcuch zardzewiały. Tu nawet ma karteczkę taką, karteczkę uwaga, czyli został sprawdzony przez władze lokalne, przez władze, jak się nie nadaje do ruchu lub ma jakieś wady czy coś, to widzę, że jest specjalnie oznakowany jakąś karteczką dla właściciela, aby miał się na baczności i poprawił stan fizyczny roweru, jego kondycję, przegląd i te sprawy.